Mówi się, że Balaton to jezioro, gdzie przyjeżdża się tylko i wyłącznie poplażować. Coś mi się wydaje, że na turystów czeka tutaj dużo więcej atrakcji. W tym odcinku pokażemy Wam, jak spędzić tu kilka dni. Zabierzemy Was na wygasły wulkan, malowniczo położone ruiny zamku, a także do popularnego miasteczka. Przy okazji sprawdzimy, czy Balaton faktycznie jest węgierskim morzem. Gotowi? Zapraszamy do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami po raz pierwszy w życiu z Węgier. Wczoraj przyjechaliśmy nad jezioro Balaton i dzisiaj odwiedzimy kilka świetnych miejsc na północnym wybrzeżu jeziora. Jezioro Balaton, co ciekawe, jest największym jeziorem w Europie Środkowej. Jego powierzchnia wynosi pięćset dziewięćdziesiąt dwa kilometry kwadratowe, a to oznacza, że jest pięć razy większe niż nasze polskie Śniardwy. Ze względu na to, że Węgry nie mają dostępu do morza, jezioro Balaton nazywane jest węgierskim morzem. I to jest taka bardzo popularna wakacyjna destynacja. Wiadomo, no my możemy sobie jako Polacy pojechać nad Morze Bałtyckie, a Węgrzy niekoniecznie. Nad Morze Bałtyckie mają daleko, do basenu Morza Śródziemnego też mają daleko, ale po co, skoro mają tak ogromne jezioro? Węgry nie mają też dostępu do wysokich gór, tak jak my Polacy mamy Tatry. Najwyższym szczytem Węgier jest Kekes, który wznosi się na niewiele ponad tysiąc metrów, bo tysiąc czternaście metrów nad poziomem morza. Ale jest tutaj, proszę Państwa, światełko w tunelu. Jezioro Balaton czasem nazywane też jest krainą wygasłych wulkanów. Jezioro jest pochodzenia wulkanicznego, a na jego północnym wybrzeżu znajdują się stożki wygasłych wulkanów i my dzisiaj planujemy jeden z nich zdobyć.
Można tutaj też sobie wypić kawkę, zjeść, zjeść jakieś potrawy, nie wiem jakie, ale na kawę zawsze warto wskoczyć i mają tutaj kawę z Costy. To jest na takim molo. Nie, to, to takie molo jest. A kawa wiecie, ile tu kosztuje? Nie wiecie? Ja też nie wiem.
To to pomocna informacja.
Tak. Napiszę wam Patryk później. Tu na dole. Mm, ale dobra. No z Costy, to dobra.
Ten region Węgier stał się popularny wśród Polaków już w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Dlaczego? Po pierwsze, z Polski można tutaj dojechać, nie wiem, może sześć, siedem, osiem godzin, może trochę więcej, w zależności od tego, gdzie ktoś mieszka. A po drugie, mamy tutaj atrakcyjne ceny i to nawet w trakcie sezonu wakacyjnego, czyli lipiec, sierpień. Mamy końcówkę października, pogoda jest dobra, a turystów powiem, że tak bardzo umiarkowanie. Nie ma tłumów, nie trzeba się przedzierać między ludźmi. Jak ktoś z Was był tutaj może w sezonie, to dajcie proszę znać, jak to wtedy wygląda.
Spacerujemy sobie i trafiliśmy na taki budynek i mówię z daleka, ej, zobacz, jak ładnie to wygląda. A okazało się, że To jest tapeta. Po prostu na stary budynek nakleił ktoś tapetę. Myślę, że po prostu odnowienie tego budynku było za drogie, więc ktoś postanowił, a co tam, przykleimy tapetę, będzie wyglądało jak ładne, odnowione w starym stylu. No i tańsze, nie? No i sobie nakleili właśnie tapetę na budynek. Taką folię, pewnie plandekę. Wygląda jak wygląda, nie odstrasza. Odmówili mi wejścia do toalety, wyobraźcie sobie, lecę, widzę, łazienka, toaleta, W C, łazienka to za dużo powiedziane, W C. I mówię, idę, jak do siebie. No ale pani mówi, nie, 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 musisz mieć pieniądze, żeby tu wejść. Ja mówię, że mam tylko kartę. Nie, nie możesz, sikaj w majty, więc po prostu nie wpuścili mnie do łazienki, bo nie miałam hajsu. I czyja to wina? Moja? Czy tej pani, że nie ma za grosz empatii i wyrozumienia dla kobiety, która trzyma od dwóch godzin siuśki? Oceńcie sami.
Oczywiście zaczniemy też degustację lokalnych przysmaków. Pierwszym węgierskim daniem, a w zasadzie przekąską, na którą się zdecydujemy, jest langosz.
Po małych komplikacjach ja mówię do pana, że chcę zamówić to samo, co ten ziomek przede mną i pokazuję na niego. On myślał, że ja chcę wymienić pieniądze w mm, tym A T M-ie, w tym,
Bankomacie.
w tym bankomacie. No, a ja mówię, że nie. I ten drugi ziomeczek, taki młodszy, zczaił, co ja do niego mówię i mówi do mnie, dobra, zrobimy ci takie samo. Także mam ciasto z czosnkiem, z serem i śmietaną.
Jak to oceniasz? Taki pierwszy, pierwszy taki pizzę węgierską.
Dobre, dobre, bardzo czosnkowe, tak jakby ciasto polane, zro-, polane, posmarowane sosem czosnkowym. Ten ser u góry mi tak trochę średnio. Nie zrobiłam zdjęcia sobie na kamerkę i mnie osa atakuje.
Zamek w Szigliget stoi na wulkanicznym wzgórzu, skąd rozciąga się przepiękny widok na północny brzeg jeziora Balaton. Dzięki temu widać zarówno jezioro, jak i okoliczne winnice i miasteczka. Zamek ten został zbudowany już w trzynastym wieku, pierwotnie jako warownia chroniąca północny brzeg jeziora przed najazdami tatarskimi. W szesnastym wieku podczas walk z Turkami zamek pełnił już funkcję twierdzy obronnej. Teraz jest to jedna z najważniejszych atrakcji turystycznych w okolicach jeziora Balaton. Rozpoczęliśmy wędrówkę na jeden z wygasłych wulkanów wokół jeziora Balaton. Nazywa się on Bogaczoń i tutaj już po, nie wiem, pięciu minutach wędrówki mamy zarąbisty widok na całe jezioro. Fakt, że też trochę do góry wjeżdżaliśmy, żeby dostać się do parkingu. Sam ten parking jest już zlokalizowany wysoko. Za ten parking płacimy dwa eurasy za godzinę. Doszliśmy do pierwszego punktu widokowego, no i teraz już rozpoczyna się też taka powolna wędrówka na szczyt.
Jak już minęliśmy ten punkt widokowy, to ścieżka chowa się w lesie, więc jest przyjemnie, bo no jest dzisiaj słonecznie, więc byłoby gorąco, a tak mamy taką ochronę w postaci wysokich drzew. Mieliśmy przed chwilą jakiegoś ziomka, też pytaliśmy o drogę, żeby się upewnić, czy dobrze idziemy. Mówi tak, tak, to dobra droga. Tutaj o, szlak prowadzi po takich kamiennych schodach, które powoli, powoli wznoszą się do góry. Tutaj mamy chyba do pokonania jakieś trzysta metrów przewyższenia dzisiaj. Dotarliśmy już na szczyt. Ogólnie z dołu widoków nie ma, ale jest tutaj taka wieża widokowa. Na nią się wchodzi może z dwadzieścia trzydzieści metrów do góry. No i tutaj już widać elegancko jezioro Balaton, a z drugiej strony inne wulkany.
Jak w rychliku. Widoki jak w rychliku.
Tak?
Tak.
Mówisz?
No, też mamy takie.
Też są jeziora. Jakbyśmy tutaj byli w sezonie turystycznym, to wydaje mi się, że na dole stałby ktoś, kto by pobierał opłatę za wejście na wieżę widokową, bo tutaj tych wieży jest całkiem sporo. Jeżeli się tak przejrzy wzdłuż wybrzeża, to one na Google Maps są zaznaczone w zasadzie co kilka albo co kilkanaście kilometrów. Bo tak z dołu jak jest las, to nic nie widać, ale jak się wejdzie wyżej, no to już wszyściutko elegancko.
Dotarliśmy do punktu widokowego i tutaj nie mamy widoku na jeziora, ale mamy widok na te wszystkie pagórki i one trochę mi przypominają te wzgórza, takie czekoladowe wzgórza, które widzieliśmy na Filipinach. Tylko że nie są czekoladowe. No i schodzimy za sekundę i będziemy próbować węgierskich specjałów, bo już tutaj mamy namierzaną restaurację, ma dobrą opinię, chyba cztery dziewięć, jak się nie mylę, także jedzenie mam nadzieję, że będzie dobre. Zeszliśmy na dół, jesteśmy już w tej restauracji, o której wam mówiłam i wygląda tutaj naprawdę, to miejsce wygląda naprawdę fajnie. Wleciała herbatka, bo już się robi chłodno, także na rozgrzanie będzie idealna. No i czekamy na danie główne. Zamówiliśmy sobie pierś z kurczaka. <laughs> Przyszło nasze jedzonko. Wygląda ładnie. No i też smakuje dobrze.
Zapowiada nam się dzisiaj bardzo ładny zachód słońca. Tak szczerze, w podróży nie ma lepszego zakończenia dnia. Mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę. Gleba wulkaniczna jest bardzo żyzna, a dzięki temu wino z okolic jeziora Balaton ma charakterystyczny mineralny smak. Region ten słynie z produkcji białych win, ale więcej na ten temat Wam nie powiem, bo nic a nic nie znam się na winach. To tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie.